Yellow Submarine, Yellow Submarine. To, co z tyłu za mną stoi, to nie jest Yellow Submarine, jest tylko Yellow, a dzisiejszy odcinek poświęcony jest łodzi, która się nazywa Dar Włoszczowy. Zapraszam. Dobra, kochani, dzisiaj zaczynamy od informacji. Włoszczowska spółka giełdowa ZPUE, produkująca transformatory, wzięła w leasing ekskluzywny jacht wart 37 milionów złotych.
In just a few moments, our show will begin.
37 baniek. No i oczywiście część akcjonariuszy się wściekła, akcje spadły firmy na drugi dzień o parę procent, więc oni sprostowanie czy tam jakieś tam wyjaśnienie zrobili. Więc w wyjaśnieniu, po co im jacht, napisali tak. Celem zakupu jachtu jest m.in. wzmocnienie pozycji na rynku klientów Morza Śródziemnego oraz wywarcie na zagranicznych kontrahentach wrażenia pewności siebie. Czyli już kumacie, oni nie kupili tego jachtu po to, żeby się opalać, tylko po to, żeby wywrzeć wrażenie. To znaczy oni, myślę, że sam prezes na tym jachcie będzie wrażał osobiście, znaczy wywierał <laughs> wrażenie osobiście, chyba że się mylę i w tym przypadku prezes wyśle tam na ten jacht księgową, żeby mogła faktury dla klientów za transformatory wystawiać. Ale myślę, że jednak raczej prezes, jak znam życie, bo kiedyś widziałem w Cannes stały takie jachty po 40 baniek każdy i na co drugim jachcie prezes właśnie osobiście tam te stosunki utrzymywał, nie tylko handlowe. Więc dlatego mnie się wydaje, że oni jakiegoś wielkiego wrażenia tym jachtem nie zrobią w tym Cannes. Więc jak oni chcieli zrobić, żeby mi nie spadł iPad do wody, się boję, tak zwolniłem. Jak oni chcieli zrobić wrażenie, to oni powinni sobie nie jacht, a łódź podwodną kupić. I to by był sztos, powiem wam, co? No przyznacie, nie? Jakby tak wypłynęli na lazurowe wybrzeże ubotem. Tylko musieliby uważać, żeby tam dzieciaków na materacach nie potopić, nie? Ale ja już to widzę, powiem wam. To tak jak w Szczękach było, nie? Że tam na plaży siedzą wszyscy spokój, takie cisza, nie? Laski w topless, nic nie podejrzewają, a tam wpływa ubot już tam dam, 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 dam i w pewnym momencie nagle ten, jak to się nazywa w tej łodzi podwodnej, co się taka faja wystaje prezesa, no. Peryskop, peryskop prezesa i wszystkie laski padają na twarz. O, jaki prezes. W ogóle myślę, że taki prezes powinien sobie kupić łódź podwodną z torpedami od razu. Żeby były torpedy jądrowe, no to wtedy laski będą wiedziały, że no facet z jądrami, z jajami. Po co taka torpeda? Taka torpeda by się przydała, bo on by mógł taką torpedę wysyłać w kierunku wybranej kontrahentki, prawda? I tam przypięta karteczka na tej torpedzie. Dzień dobry, zapraszam serdecznie na te negocjacje do mnie. No i mówię, specjalnie powiedziałem kontrahentka, zwróciliście uwagę, bo musi być chętka. <clears throat> Bo gdyby ona, <clears throat> przepraszam, nie miała chętki, no to by na taką torpedę nie wsiadła i prezes sam by sobie musiał ubijać interes.
Ale łódź podwodna, powiem wam, to jest jedna opcja. Ja myślę, że jeszcze większe wrażenie by prezes zrobił, jakby sobie prom kosmiczny kupił. Tak! Więc to jest bardzo dobry patent wahadłowiec, natomiast nie wiem tylko, czy by ich było stać na ten wahadłowiec, bo jednak no, pierwsza rata leasingu za wahadłowiec byłaby dość wysoka i pewnie trzeba by sprzedać nie tylko Włoszczową, ale i Miechów.
Hey, Elvis is alive.
Na koniec mam taką propozycję nieśmiałą dla marketingu w tej firmie, że można zrobić wrażenie mniejszym kosztem. Na przykładzie małżeństwa, które leciało do Egiptu, no i żona tam dzwoni i mówi, ty, bo już niedługo lecimy, powiedz, masz coś kupione dla mnie? A on, co ci miałem kupione? No bo kupiłbyś mi coś fajnego na plaży, ale dziewczyno, ja się nie znam, co ty na tą plażę tam potrzebujesz. No to kup mi coś takiego mi coś kup, że jak założę na plaży, to żeby wszystkim szczeny opadły. I jego tak nagle olśniło i on mówi tak, wiem, co ci kupię. Co? Łyżwy. <laughs> Dziękuję bardzo, życzę wszystkim, żeby w czasie wakacji łyżew nie brakło. Trzymajcie się.